Drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku funkcjonariusze policji po raz kolejny pojawili się na posesji należącej do rodziny Klimków. To właśnie tam, jak pamiętamy, od ponad roku trwają intensywne czynności śledcze związane z zaginięciem Beaty Klimek, matki trójki dzieci, której los wciąż pozostaje niewyjaśniony. Tym razem działania śledczych skoncentrowały się na szambach znajdujących się na terenie posesji. Funkcjonariusze, działając na podstawie nakazu przeszukania, przeprowadzili dokładne oględziny zarówno czynnego szamba, jak i starego, nieużywanego zbiornika wcześniej zasypanego. Jak ustalono, to nie pierwsze przeszukanie tego miejsca. Już w początkowej fazie śledztwa policja interesowała się systemem kanalizacyjnym posesji, jednak wówczas nie ujawniono żadnych śladów, które mogłyby wskazywać na miejsce pobytu zaginionej kobiety. Mimo to, ze względu na rozwój postępowania i pojawiające się wciąż nowe wątki, służby postanowiły wrócić do tego tropu i jeszcze raz szczegółowo przeanalizować teren. Prace trwały chwilę. Stare szambo zostało dokładnie odkopane i sprawdzone centymetr po centymetrze. Równie skrupulatnie przebadano też zbiornik czynny. Mimo ogromnego zaangażowania służb i użycia sprzętu nie znaleziono żadnych nowych dowodów ani śladów, które mogłyby przybliżyć śledczych do rozwiązania zagadki. Po zakończeniu czynności teren został uporządkowany, a policjanci zakończyli przeszukanie. Choć kolejna akcja nie przyniosła przełomu, dla osób śledzących sprawę to wyraźny sygnał, że śledztwo wciąż trwa, a policja nie zamierza odpuszczać. Zaginięcie Beaty Klimek od początku budzi ogromne emocje, a każdy nowy ruch służb daje nadzieję, że prędzej czy później uda się odpowiedzieć na pytanie, co naprawdę wydarzyło się w tamtym dniu. Mimo braku nowych tropów, sprawa wciąż pozostaje otwarta, a rodzina i lokalna społeczność nie tracą nadziei, że prawda o losie Beaty w końcu ujrzy światło dzienne.